Witam Was, kochani, bardzo serdecznie na moim kanale oczywiście. Ja nazywam się Barbara Zawada, jestem akredytowanym coachem. Wszelkie info o mnie znajdziecie pod tym filmikiem. Ja już nie będę wymieniać tych grup ani wszystko tam znajdziecie. Jeśli ktoś będzie zainteresowany, to zapraszam pod filmik. A co najważniejsze, jeśli ktoś znajdzie coś interesującego na tym kanale czy na tym filmiku, to bardzo proszę o subskrypcję i polecenie tego kanału komuś innemu, ze względu na to, że ja jestem początkującą youtuberką i zbieram każdą subskrypcję. Każda subskrypcja jest dla mnie niezmiernie ważna, bo jeśli będę miała subskrybentów, będę miała mm, komentarze, to wiem, po co to robię. Bez Was po prostu, inaczej mówiąc, nie istnieje. Dobra, dzisiaj za długi wstęp, podobno nie wolno długich robić. Dzisiaj chciałam porozmawiać o takim temacie, jakim jest wychodzenie z toksycznej relacji. Ja będę sobie tutaj popijać moją latte macchiato, ale nie za często, żeby Was tutaj nie zezłościć. Ale też możecie sobie zrobić i przy słuchaniu tego, co mam dzisiaj do powiedzenia. Kochani, od czego musimy zacząć, jeśli chodzi o wychodzenie z toksycznej relacji? Musimy zacząć od tego, że musimy się uświadomić, że jesteśmy w toksycznej relacji. To, że jesteśmy w czymś, co nas niszczy, co nie jest dla nas dobre, co powoduje, że to, co najpiękniejsze w nas umiera. Kochani, ja ten kanał robię dla każdego, więc ja nie będę tutaj za dużo wciskać takiego słownictwa zbyt, można to powiedzieć, mm, takiego skomplikowanego, ze względu na to, że ja mam nadzieję, że każdy znajdzie tutaj coś dla siebie. To jest dla przeciętnego Kowalskiego kanał, żeby on wszystkie zagadnienia psychologiczne, socjologiczne, z relacji z człowiekiem i to, co nas w życiu spotyka, znalazł tutaj. Więc po pierwsze, musimy sobie uświadomić, że jesteśmy w toksycznej relacji. Gdy jesteśmy dziećmi na przykład, lub w takiej wczesnej młodości. W wczesnej młodości to już jest łatwiej, ale jeśli jesteśmy dziećmi i urodzimy się w rodzinie, gdzie jeden z rodziców albo co gorsza obydwoje są toksyczni, no to niestety w pozycji dziecka jesteśmy troszeczkę przegrani. I to jest dla nas tak jakby wielkie obciążenie, bo my możemy sobie, musi, może być dużo lat musi upłynąć, zanim my sobie w ogóle zdamy z tego sprawę, że nasi rodzice byli toksyczni. Już jak to wcześniej powiedziałam w którymś ze swoich filmików, że rodziców sobie nie wybieramy, rodzeństwo, no rodzinę, w której się rodzimy, nie wybieramy sobie tego. Ale kochani, to nie jest tak, że toksyczność wchodzi w nas tak jakby z genami czy z wychowaniem. To jest nieprawda. Więc kochani, przede wszystkim zdajemy sobie sprawę, że żyjemy w toksycznej relacji.
Następną rzeczą, którą musimy zrobić, to jest wrócić do, albo przypomnieć sobie o tym, kim jesteśmy. Wrócić do tego swojego podstawowego ja z wartościami i kim byliśmy przed tym związkiem. Jeśli to oczywiście nie jest związek z rodzicami, a jeśli to jest związek, jeśli chodzi o naszych rodziców czy rodzeństwo, no bo z rodzeństwem to jeszcze można zerwać kontakt, jak się dorośnie. A jeśli chodzi o rodziców, no jest to troszeczkę trudniej. W wielu krajach europejskich już, nie wiem, czy każdy o tym wie, prawie trzynaście lat jak dziecko kończy, ono może już mieszkać, nie musi mieszkać z rodzicami, ono może nie, miesz- nie może mieszkać samo, ale może mieszkać mm, w takim domu grupowym, czy iść do rodziny zastępczej. No nie jest to jakby, ale jest wiele możliwości. Może ten rodzina zastępcza, jeśli chodzi o polski kraj, to jest naprawdę może mm, nie zawsze złym pomysłem. Nie zawsze dobrym, ale nie zawsze złym. Ja mówię tutaj o naprawdę stricte mm, toksycznych rodzicach, którzy więcej w nas zniszczą niż nam dadzą. To dziecko nie jest na straconej pozycji. Wystarczy te aż trzynaście lat, to jest długo, ale wystarczy sobie zdać w tego w pewnym momencie, że jednak to nas niszczy i poszukać tej pomocy. Bo kochani, kiedy jesteśmy starsi już, to mamy większe pole manewru. Tak jak tutaj powiedziałam, że jeśli chodzi o to, że musimy sobie zdać, że jesteśmy w takiej relacji, że ona jest dla nas niszcząca. I drugie to, że jak już przypomnimy sobie o naszym ja, o naszym poczuciu wartości, bo tak jak w wcześniejszym filmiku powiedziałam, poczucie wartości każdy ma. Naprawdę każdy i nie dajcie sobie wmówić, że jest inaczej. Każdy człowiek jest wartościowy. Każdy człowiek, który stępa po ziemi, jest wartościowy. Więc tutaj tak jakby nie pozwólcie sobie, kochani, te, zniszczyć i wmówić komukolwiek, że jesteście niewartościowi. Może czasem wasze działanie jest mm, zgoła może nawet troszeczkę toksyczne czy nieodpowiednie, ale na pewno wy jako osoby nie jesteście osobami, które w ogóle takie coś to, to powinno ze słownika się wyrzucić. Więc jeśli już wróciliśmy do swojego ja, przypomnieliśmy sobie, kim jesteśmy, to że mamy prawo kochać i być kochani, wymagać od partnera szacunku, my powinniśmy szanować, partner powinien nas szanować. Warto jest tutaj odsłuchać sobie poprzedni filmik, w którym mówiłam, jakie są dwa podstawowe komponenty zdrowego poczucia własnej wartości. Tutaj jest też wiele pochodnych, jeśli chodzi o obraz siebie, ale jeśli znajdziemy, jeśli już zdamy sobie sprawę z tych dwóch komponentów, przypomnieć to sobie, jeśli sami nie możemy, to trzeba poprosić o pomoc. Ale najważniejsze jest, żeby zacząć. Gdy naprawdę mamy tyle siły, że możemy się od tego toksyka uwolnić, to trzeba uciekać od razu. Nie odchodzić e, małymi kroczkami, ze względu na to, że toksyk, on zauważy, ja nie chciałabym tutaj bagatelizować, że to jest on zawsze, czasem jest i ona.
On zauważy, kiedy my będziemy się chcieli wycofać, kiedy my się będziemy dystansować, to on sobie zda sprawę, że coś jest nie tak. Że ta druga osoba troszeczkę zdrowieje. To, że ona mm, zaczyna jakby patrzeć na własne oczy, patrzeć przez ten pryzmat tych różowych okularów, że nie jest szczęśliwa, że ktoś nią rządzi. Kochani, to jeśli to się da, trzeba uciekać od razu i później nie patrzeć na to, że, że ja nie będę miała domu na przykład. Mamy rodziców, mamy jakichś znajomych, których na początku możemy poprosić o pomoc. Chodzi o to, że trzeba nie odchodzić małymi krokami, tylko zerwać kontakt w taki sposób, jaki to jest możliwe. Jeśli y, mamy dzieci wspólne, no to y, starać się ograniczyć kontakt własny. No, dzieciom nie można jednak ograniczyć tego kontaktu, chyba że sądownie, ale żebyśmy sami, nikt nam, niektórzy mówią, mm, spotkałam się z takim określeniem prucie głowy. Ja nie wiem, czy mężczyźni tak często mówią, że pruje głowę lub psuje głowę, to znaczy się zmienia tok myślenia. Więc jeśli będziemy mieli kontakty z tym toksykiem, najlepiej go zablokować w telefonie, na wszystkich social mediach, nie spotykać się z nim, jeśli dzieci muszą, no to już nie mamy innego wyjścia, ale starać się, żeby to, co ta osoba toksyczna mówi na drugą stronę, starać się tego nie słuchać, po to, żeby on nie, nie wywołał w nas poczucia winy. Ja zdaję sobie z tego sprawę, że odejście z, toksy- z toksycznej relacji jest dla nas bardzo trudne. I jest tak jakby wymaga ogromnej odwagi. Ja to wiem. Ja to dokładnie wiem i rozumiem. Ale życie mamy jedno. I tak naprawdę, kochani, jeśli my sobie je zniszczymy, my zniszczymy nasze ja, my zniszczymy naszą dobrą energię. Czy dłu- czym dłużej będziemy w tej relacji, tym będzie to dla nas trudniejsze do zmiany, trudniejsze do wyjścia. Kochani, nie ma takich rzeczy, żeby człowiek było to warte, żeby żyć z takim człowiekiem. Żaden człowiek nie jest tego, żeby poświęcać wart, żeby poświęcać nasze życie, jeszcze tym bardziej człowiek, który robi nam krzywdę. Więc kochani, zdajemy sobie sprawę, że jesteśmy w toksycznej relacji, przypominamy sobie, kim jesteśmy, kim byliśmy przed tym związkiem i bierzemy się do pracy. Jeśli sami nie jesteśmy w stanie tego zrobić, to pójdźmy do specjalisty, który odbuduje nam to y, poczucie wartości, tą naszą chęć. I też jeszcze ważnym elementem jest tutaj po tym odejściu, żeby szybko nie wejść w nową relację, ważne jest, żeby przepracować sobie, dlaczego ta osoba nami zawładnęła.
Bo z reguły ludzie mm, zakochują się w tym, co znają. Jest dla nich bliskie to, czego wcześniej doświadczyli. Więc dobrze jest przepracować spe- ze specjalistą, dlaczego ta dana osoba tak nami zawładnęła, dlaczego ona zwróciła na nas, u- znaczy to nie dlaczego ona na nas, tylko dlaczego my zwróciliśmy uwagę na tą osobę. Dlatego, dlaczego daliśmy się tak mocno zmanipulować, pomimo że czuliśmy, że coś jest nie tak. Ja mówiłam już w jednym filmie o tym, że jeśli czujemy się źle w towarzystwie, jeśli czujemy się osłabieni, ale jednak coś nas ciągnie do tej osoby, ale ewidentnie jesteśmy po spotkaniu z taką osobą zmęczeni i tak jakby wypruci z całej swojej energii, to kochani, naprawdę myślmy, bo często osoby, które wyszły z toksycznej relacji, bardzo szybko wchodzą w toksyczną relację, więc warto tutaj udać się do specjalisty, żeby to wszystko przepracować powoli, zająć się sobą, a dopiero później w inne związki wchodzimy. Naprawdę, jeśli człowiek pozbiera siebie, to w życiu będzie jeszcze piękniej. Będzie dużo ciekawych rzeczy, będzie i przyjdzie miłość. Naprawdę, jeśli ktoś nam jest pisanym, to on będzie. I nie dajmy się, bo często, jeśli chodzi o toksycznych ludzi, oni często chcą nam szybko pokazać, że oni są szczęśliwi, oni zakładają rodziny czy szybkie związki, które po roku czy dwóch, czasami nawet trzech, okazuje się to to samo. Więc kochani, nikt nie jest wart naszego życia, żeby go poświęcać. Jeśli my zajmiemy się sobą, naszym, naszą pracą, naszym hobby, to nasze życie zupełnie będzie inaczej wyglądało. Jeśli nie będziemy wskakiwali z jednej relacji do drugiej, jeśli damy sobie czas, damy czas na odbudowanie siebie, swojego poczucia wartości, to tak naprawdę żaden toksyk nam nie zagrozi. My nawet go spotkamy, bo nie mamy wpływu na ludzi. Ludzi teraz są nie tylko takie czasy, ale chodzi o to, że wiele osób uczy się poprzez manipulację, poprzez jakieś relacje za i przeciw, uczknąć czegoś dla siebie. Osobiście tego do końca nie rozumiem, bo każda zdrowa relacja rozwija się powoli i powinna być przede wszystkim uczciwa dla obu stron. Ja będę robiła filmik o stylach przywiązania. Dlaczego ludzie, którzy mają styl przywiązania stabilny, to może niektórym się wydawać, że ten związek bywa nudny, ale ci ludzie naprawdę mogą na siebie, na sobie polegać i naprawdę są dla siebie wsparciem. Tam nie ma zbytnich fajerwerków, ale też taka osoba, która uspokoi się wewnętrznie, przyciągnie podobną osobę.
I kochani, nie wierzcie to, że jeśli poznajecie kogoś, jest wszystko pięknie, czekaliście na niego przez całe życie, wszystko się rozwija po prostu mega szybko, bo już nie mam czasu, bo na przykład już mam czterdzieści lat, a czasem może więcej, już chcę dziecko, już chcę zakładać rodzinę i nie, nie zaczynam się przyglądać tej relacji. Kochani, każdej relacji powinniśmy się przyglądać w taki sposób, jak ona na nas wpływa. Są relacje, które powodują, że zmieniamy się na lepsze, ale w przypadku toksycznych relacji jednak na gorsze. Jeśli toksyk odsuwa nas od przyjaciół, to też jest, bo czasami ludzie, którzy z zewnątrz, nasi rodzice czy przyjaciele, znajomi, oni widzą to, czego my nie widzimy. Jeśli potrzeba, trzeba szukać wsparcia. Ale ja szczerze wierzę, że każdy, jeśli nie będzie się bał przez chwilę zostać samemu, sobie poradzi. Wiele osób zaczynało swoje życie dwa, a nawet trzy razy. Nie trzeba się bać tego, że mam czterdzieści trzy, pięćdziesiąt lat i już czegoś nie zdążę. Kochani, wszystko zdążymy. Wszystko naprawdę zdążymy. Życie jest długie. Poprzedni filmik robiłam o tym, że czy druga połowa życia może być fajniejsza, lepsza? Może być, kochani, bo nasza świadomość, nasze ja, to kim my jesteśmy, sami dla siebie, to jest nasz największy skarb. Nie bójmy się, że jeśli opuścimy toksyka, czy on nas, o, oni rzadko odpuszczają, szczerze mówiąc, jak nie wyssą całej krwi z nas, to oni rzadko odpuszczają. Oni mogą mieć dwie, nawet coś tam na boku, ale nas rzadko odpuszczają. Więc, kochani, musimy znaleźć w sobie tyle siły, żeby odejść i zawalczyć o siebie. To się wydaje trudne, ale to jest tylko na początku trudne. Może te pierwsze tygodnie będą okropne, ale jeszcze raz, kochani, powtarzam, życie mamy jedno. Nie dajmy sobie ją zniszczyć innemu człowiekowi. Naprawdę. Kobiety odchodzą po dwudziestu latach, czasem mężczyźni również. Jest artykuł na mm, stronie, jedną z moich stron o zdrowym egoizmie. Tam też jest prze-, przedstawiony jeden przykład, że gdy ludzie nie powinni mylić oczekiwań z potrzebami. Tak naprawdę my musimy, musimy wiązać się z kimś, kto spełnia nasze potrzeby i my spełniamy jego. To nie chodzi o to, żeby on nam sto procent siebie dał, ale kochani, nie mylmy oczekiwania z potrzebami. Bo oczekiwać to można ładnej pogody jutro, ale to, że my oczekujemy, jaki partner ma być, To kochani, my jedyne, co możemy zmienić, to zmienić siebie, powiedzieć, czego oczekujemy wprost i kompromis, dojść do kompromisu. No, z kompromisem to musi być tak, ja tobie, ty mi. Raczej bym stawiała na tym, kochani, ja mam taką i taką potrzebę, chciałabym, może nie codziennie, bo to jest trudne do spełnienia, ale to, żeby spełniać swoje potrzeby wzajemnie. To ja dzisiaj zrobię coś dla ciebie, a ty jutro zrobisz coś dla mnie, a jak nie jutro, to za dwa dni. Ale chodzi o taką wymianę. Ja wiem, że to może brzmi troszeczkę tak obcesowo, że to ma być wymiana, spełnianie swoich potrzeb, ale to nam przynosi szczęście, nie oczekiwanie. Z reguły ludzie oczekują, że ten partner ma być taki, taki i siaki, a później wychodzi coś innego, bo kochani, zajmijmy się swoimi potrzebami, a będziemy naprawdę w szczęśliwych związkach i mieli szczęśliwe życie. Kochani, jeśli my wewnętrznie znowu wracamy cały czas do naszego wnętrza, że jeśli my wewnętrznie będziemy szczęśliwi, to innych ludzi przyciągniemy. I ten toksyk się od nas odbije, czy ta toksyczna osoba, czy to koleżanka, czy ktokolwiek, nawet rodzice. To oni się odbiją. Nam będzie łatwiej, może z rodzicami to gdzieś tam w serduszku jest jakiś ból, że tak, ale my sobie ich nie wybieramy. Możemy założyć swoją dużo szczęśliwszą rodzinę, bo my wiemy, co w tej rodzinie pochodzenia nie działało. Kochani, więc znowu ja powtarzam któryś tam raz, my jesteśmy najważniejsi, to od nas wszystko się zaczyna. To my zdajemy sobie sprawę, trzeci raz powtarzam, zdajemy sobie sprawę z tego, że jesteśmy w toksycznej relacji, wyskakujemy jak najszybciej się da, będzie bolało, trzeba się przygotować na to, że nie od razu będzie super, ale później naprawdę odrodzimy się na nowo. Jak będziemy patrzeć na swoje fotografie, to będzie po prostu inna zupełnie osoba. Nie dajmy się. Naprawdę nie dajmy się, kochani. Jeśli trzeba, ja mam kilka godzin pro bono, które w każdym miesiącu przeznaczam dla osób, ale nie dłużej niż godzinę dla jednej osoby. Także proszę, jeśli kogoś, ktoś będzie potrzebował takiego wsparcia, to proszę do mnie pisać. Kochani, także jeśli ten filmik był dla Was przydatny, zapraszam do subskrypcji i nie dajmy się. Nie dajmy się, bo to my jesteśmy najważniejsi. Każdy z nas jest wartościową osobą i zasługuje na szczęśliwe życie. Proszę nie zapomnieć o subskrypcji. Wszystkiego dobrego.